W zespole szkolno-przedszkolnym w Dobieszowicach przeprowadzone zostały eliminacje gminne ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej pod nazwą Młodzież zapobiega pożarom.
Staramy się od najmłodszych lat no, zaszczepić jakiegoś bakcyla strażackiego, jeśli chodzi tutaj o, o młodzież, tak? Bo i, ile sobie młodzi, młodych ludzi tutaj wychowamy poprzez na przykład taki turniej, czy, czy też zawody sportowo-pożarnicze, no tak potem ta straż będzie wyglądać. Im więcej młodzieży przyciągniemy do jednostki, tym łatwiej będzie po prostu prowadzić to dalej, tak? I prowadzić działalność społeczną, podkreślę tutaj, bo, bo no to jest, to jest najistotniejsze w tym, że to, co robią strażacy ochotnicy, jest w dużej mierze robione bezinteresownie.
Uczestnicy turnieju rywalizowali ze sobą w trzech kategoriach wiekowych. Każdy uczeń otrzymał do rozwiązania test jednokrotnego wyboru. Poziom rywalizacji był wysoki, dlatego nie obyło się bez dogrywek.
Nie było łatwo, ale jakoś by, dałem radę.
Okej, które pytania sprawiły Ci największe trudności? Były takie?
Ile płynu gaśniczego jest w, w samochodzie gaśniczym? Dużym.
Jest kilka pytań, które były trudniejsze, ale nie było aż tak źle.
Okej, a długo się przygotowywałeś e, do tych eliminacji?
No, około miesiąca codziennie ćwiczyłem.
Teraz Ty nam opowiedz, jak sobie dzisiaj poradziłeś z tymi pytaniami testowymi, bo widzimy, jest puchar, więc jest jakieś miejsce.
No dobrze poradziłem.
Które miejsce zająłeś i czy pytania były trudne?
Drugie, nawet pytania były trudne.
Skąd u tak młodych ludzi zainteresowanie tematyką straży pożarnej?
Na zajęcia chodzę. Pożarnicze.
I co, i fajnie jest na tych zajęciach? Czego się uczycie?
Robimy tory przeszkód, czasami gramy w piłkę.
No, to jest właśnie głównie, że właśnie mamy sąsiadów, strażaków i tam właśnie powiedzieli, żebym przyszedł raz tak do straży i tak to jestem już w drużynie M D P w Dobieszowicach. No i tak, to są moje pierwsze w ogóle te właśnie O T W P i właśnie się bardzo cieszę, że już na początku mogłem takie miejsce wysokie zająć.
Mój tata jest zastępcą komendanta w Bytomiu w straży.
Czyli zdecydowanie to tata gdzieś tam zachęcił i zaraził tą pasją.
Tak, dokładnie.
Organizatorzy zadbali też o atrakcje dla pierwszoklasistów, którzy od nowego roku szkolnego uczestniczą w zajęciach pożarniczych.
Od tego roku klasy pierwsze uczestniczą w zajęciach sportowo-pożarniczych. Są to zajęcia organizowane na terenie szkoły, ale korzystając z sąsiedztwa O S P, często te zajęcia są prowadzone właśnie w jednostce naszych ochotników.
Finaliści otrzymali dyplomy i nagrody. Osoby, które zajęły pierwsze trzy miejsca w poszczególnych grupach, wezmą udział w eliminacjach powiatowych, które odbędą się już drugiego kwietnia w Siewierzu. Zwycięzcom gratulujemy i życzymy powodzenia na szczeblu powiatowym.